GYMBEAM. Dobra energia dla każdego sportu.
Dobry wieczór, Karolina Romaniuk, TVreklama. Jesteśmy właśnie w Biernhalle, w restauracji po premierze filmu Dziewczyna Influencera. Obok mnie Zadyma. Cześć.
Cześć, a to chyba pierwszy raz robię wywiad.
Nie rozmawialiśmy jeszcze.
Dokładnie, o kurczę, no to właśnie, to będzie w takim razie nasz pierwszy raz, elegancko, no.
No to super. To pierwsze pytanie.
Postarajmy się, niech to będzie dobrze w takim razie zrobione.
Dobra. Trenujesz Natana Marconia, tak?
Tak.
I jak mu idzie w ogóle, jak mu idą treningi?
No mamy mało czasu, bo mało czasu od kiedy się zgłosił do mnie w ogóle, nie wiem, kiedy się dowiedział o walce, ale chyba od razu w tym momencie, gdy wiedział, że ma walkę, to już do mnie napisał. Czyli mało było tego czasu, no ale jego przeciwnik również miał tego czasu mało, żeby pod Natana się przygotować. Na pewno formuła walki ciekawa. Każdemu, komu opowiadam, to reaguje pozytywnie, ale też no, śmiechem, ale tak w pozytywny sposób. Natan może używać dwóch rąk, jego przeciwnik jednej. To będzie naprawdę ciekawe. No szlifujemy akcję, no ale że mało czasu było, to od razu po szlifowaniu tych akcji od razu trzeba było robić sparingi. Normalnie tak, że jest, że jak robi się akcję jakiś tam dłuższy czas do walki, jak się ma, to potem kiedy się przychodzi na sparingi, to już się nie robi nic innego, tylko sparring, żeby go zrobić w pełni na wypoczynku i w pełni tylko skupić się na sparingu. Tutaj niestety tyle czasu nie mamy. Musimy przećwiczyć jakieś uniki, coś wiadomo pod przeciwnika, jakieś tam akcje pod przeciwnika, zrobić dopiero sparring i jeszcze nawet czasami jeszcze nawet jakiś tam luźno woreczek na końcu, czy tam właśnie cokolwiek jeszcze na końcu, żeby on był w gazie, troszkę tego cardio jeszcze miał też zrobionego, tego luzu złapał, kondycji przede wszystkim też, tak, no bo z trzech sparingów kondycji nie zrobi po 3 rundy, więc tutaj zasuwamy ten ostro, ten krótki czas, a ostatnie, powiedzmy, pół tygodnia do walki będziemy już się regenerować, nie?
A w takim razie powiedz, co myślisz o jego działaniach w internecie?
<laughs> Ja mu powiedziałem, Natan, kurczę, no, szapoba, <laughs> elegancko, wszystko jak trzeba, no po prostu robi całą robotę tak jak trzeba. Dobrze robi, nie? No.
A myślisz, że on to wszystko robi specjalnie pod zasięgi, czy po prostu ma rzeczywiście te konflikty z tymi osobami?
Pół na pół, nie? No czasami ktoś się, człowieka głupie zachowanie skomentuje i potem jest to zawsze zależne od tego, jak my zareagujemy, nie? Czy to przycichnie, puścimy, to nam nie zależy na tej walce, czy na pojedynku, czy na przykład dołożymy do pieca i ten konflikt rozgrzebiemy, rozwiążemy, bardziej go dołożymy do ognia, nie? On fajnie dokłada do pieca, <laughs> ładnie to robi, tak, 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 bardzo grubo, dużo osób to irytuje.
No dokłada, zdecydowanie.
Ja myślę, że zrobi dobrą robotę. A no wiadomo, no każdy jest inny, więc jak komuś to nie pasuje, to mu ubliża się na niego, łasi, żeby z nim jeszcze dostać walkę.
Więc jest no ogólnie spoko, nie?
A hipotetycznie stanąłbyś za nim, jeżeli ktoś zaatakował go na ulicy?
Znaczy w ogóle zacznijmy od tego, że walka na ringu to jest walka na ringu, tak? Czy ja też walczę na gołe pięści, walczyłem, przepraszam, czy w boksie, tak, czy w boksie, czy w wielu innych formułach, karate, kickboxing, ale nieważne. To też no ktoś na ulicy wystartował, niby się nie można bić, no ale chwila, to jest ulica, tak, więc mam prawo się bronić. Tak samo wtedy jakbym z nim szedł, jak ktoś by go zaatakował na ulicy, no to jakim prawem ktoś atakuje kogoś na ulicy, nie? W takim razie, skoro to widzę, to go bronię, tak? Znaczy, że go teraz znam, i zależy też, kto by zaatakował go. Jak inny jakiś mój znajomy, to bym się nie wtrącał jeden na jednego. Ale na przykład jakby ktoś idąc ulicą nagle w niego wpadł, no to kurde, to dlaczego ktoś nagle ma w ciebie wpadać jakieś ulicą? Każdy ma prawo iść spokojnie, swobodnie, nie czuć się zagrożony, tak? W miejscach publicznych czy gdziekolwiek, na imprezach. Więc w takim razie jasne, no wstaję, wpadam, bęk i kogoś ładuję, nie?
A jak opowiedz mi, dobra, jesteś w Gromdzie, prawda? Wspomnieliśmy o tym.
Byłem.
Ostatnio byłeś w Gromdzie, już nie jesteś.
Nie, nie, nie. Jestem teraz freak fighterem.
Wynikła... Jesteś teraz free freak fighterem.
Tak.
Wolny strzelec. Ale właśnie nawiązując do Gromdy, chciałam cię zapytać o ostatnią decyzję o wyrzuceniu Popka i o jego działania. Co byś powiedział o tym?
A nie, no bo mnie teraz ludzie pojadą. <laughs> No, o dobra, no to wiadomo, no Popek to jest Popek, ja wiem, że nie można pochwalać pewnych zachowań, odkleił się za grubo po prostu, ale on takie teksty ma, ja to wiadomo, ja bym to nie brał w ogóle na poważnie, jak ludzie gdzieś tam myślę, że on, ja nie wierzę, że on te psy, no kurde, że tam w ogóle coś takiego zrobił, nie?
Nie, mów szczerze, co myślisz.
Głupio dojebał, głupio powiedział, no ale troszeczkę, no, z jednej strony wiadomo, trzeba go za to gonić, tak nie wolno robić, trzeba no wziąć i potępiać go za to, ale aż tak niektórzy grubo jadą, no bez przesady, no kurde, każdy wie, że on ma zryty łeb taki na swój sposób. Ja też nie mówię, że trzeba go tolerować przez to i to, co mówi, ale troszeczkę za grubo się niektórzy odpalają, ale to jest ich sprawa. Ja nikomu nie, ja po prostu myślę tak, że ja inaczej, ja tego nie popieram, jestem przeciwny takiemu mówieniu, w ogóle a co dopiero zrobieniu, ale też nie będę taki, że nie będę go gnoił, nie będę go zaczepiał, teraz nie będę mu, kurde, wyzywał go, po prostu niech sobie będzie i niech sobie sam z tym teraz się gryzie i tak już dużo osób go pojechało, że ma, powyrzucali go ze współprac, sponsorzy się odsunęli, federacje, z którymi współpracował, to i tak mu taka kara mi się wydaje wystarczy, a ja już do pieca nie będę dokładał, po prostu ja olewam to, nie?
No, z tego co wiem, sprawa już jest w prokuraturze. Czy myślisz, że to jest za grubo, że to jest przesada?
Kurde, no i teraz popatrzmy, nie? No teraz właśnie, no wiem, jakie się w różne robiły, działały te sytuacje wokół fejmu, tak, jakieś tam nie takie akcje, jak powinny być, według co do wyszło nagle, że to nie tak do końca, że coś tam, no niby były postawione zarzuty, ale tam nic nie ma, no właśnie tak. Potem nagle teraz właśnie na niego to samo nagle. Mi się wydaje, że no, jeżeli naprawdę to jakieś przestępstwo, to tak, no trzeba je ścigać, tak? Ale no pytanie, na ile to nie jest znowu taka nagonka, czy nie zaczęło się już to tak po prostu ludziom mają już to dość, mi się wydaje, niektórzy, nie? I po prostu już teraz chcą to ukrócić, takie zachowania, mówi się o nich patologicznych zachowaniach, tak, że są patologiczne zachowania. Mi się wydaje, że już inni ludzie już po prostu mają tego dość, dość tych freak fightów, bo są tacy ludzie, którzy cisną na freak fighterów, w ogóle na ten cały świat, na tą otoczkę. I oni już po prostu teraz zaczęli chyba po prostu zwalczać nas jako freak fighterów. Oczywiście nie nas jako mnie i Popka, nie łączcie mnie proszę z tymi wydarzeniami i tymi rzeczami, co powiedział, tylko chodzi mi o to, że po prostu ogólnie ten świat, w którym ja teraz jestem, tak, bo mam kontrakt w Federacji Fame, w takim razie nas freak fighterów. Z wielu przyczyn. Zachowanie na pewno, pewne jakieś tam moralne właśnie wartości, ale też mi się wydaje, że czasami zazdrość po prostu najzwyczajniej w świecie.
A zazdrość o co?
No jak to może o co chodzi? Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, nie? Po prostu.
Pieniądze, o zasięgi, o fame.
Dokładnie, znaczy zasięgi to są pieniądze, a te zasięgi trzeba zbudować, a ja zawsze mówiłem, że ja nigdy nie ubliżałem Freak Fighterom, mówiłem, że każdy ma swój przepis na szczęście, jak oni potrafią, Freak Fighterzy na tamten czas, mówię to 2 lata temu, potrafią się wygłupiać, pajacować, i im to nie przeszkadza i to się odnajdują, to niech to robią, chwałę im za to, ja tak nie potrafię, ale nie mówiłem nigdy, że mi się może nie odmieni. No i tak przyszedł ten czas, pęk, 2 lata.
Myślisz, że jest taka szansa, że się odmieni w końcu?
No tak, dostałem w łeb tyle razy, no i pewnie mi się odmieniło i podkleiło i poszedłem do Freak Fightów i się odkleiłem, no.
Coś się odklei.
Wiesz, no w gołe pięści mocne walki chyba zrobiły swoje, no i bęk. Ale nigdy nie mówiłem tak, nie mówiłem nie, że nie, ja nigdy nie pójdę, ja nigdy się nie zachowam, albo coś tam, nie? I tak nie mówiłem i teraz nikt mi nie może zarzucić.
A jaką miałeś relację z Popkiem?
No i ja tak, nie, no my tylko się z grą znaliśmy, nie?
Przyjacielską czy neutralną?
To nie tak, że ja sobie z nim tam piątki zbiłem, poza grą to się spotykaliśmy gdzieś tam się napić albo coś. Bo za dużo powiedziane, tyle co tak mówię, no chodził tam po salce, my chodzili tam, żeśmy gadali tyle co w kółku, nieraz wszyscy stali, gadali coś, czy się tam ktoś coś do niego zagadało, bo jednak wiadomo, jakiś tam rozpoznawalny bardziej był wtedy o wiele, znaczy dalej był o wiele bardziej ode mnie, ale w sensie wtedy tym bardziej, jak w tamtej federacji byłem, to nie było takich zasięgów, jak teraz mam, więc w takim razie po prostu się czasami coś do niego zagadało i normalnie pogadało, coś popierdzielił sobie tam po swojemu zabawnego i tyle po prostu, nie? No i nie mogę też takiego ocenić, jak jest w życiu prywatnym, o.
Czy widziałeś ostatnią walkę Denisa Załęckiego z Wielkim Bu?
No właśnie też, kurczę, mam przebłyski, ale nie jestem pewien, czy to była ta walka, ale to co uciekał cały czas się kładł chyba, nie?
Tak, cały czas powiedzmy parterował sam.
<laughs> Dobra, tak, że ciągle nie chciał dostać, bał się dostać i po prostu uciekał w ten parter. Kurde, no nie ciężko mi powiedzieć. Walczyłem z wielkimi chłopami na gołe pięści przy mnie, którzy byli wielcy, bo ja mam 1,72 m, a moi przeciwnicy mieli po 1,96 m, 1,90 m i po też 100 kilkadziesiąt kilo, no ale nie byli aż tak duzi, tak ciężcy jak Wielki Bu. No ale w sumie Denis przy Wielkim Bu, a to tak jak ja przy tych rywalach, no jeszcze na gołe pięści, no myślę, że no wolałbym chyba dostać paść niż się kłaść.
A ty zawalczyłbyś z którymś z nich?
Ja <laughs> zawsze mówiłem, że z każdym, wszędzie, w każdej formule, tylko nigdy, zawsze będę chciał wygrać, będę robił wszystko jak to ja wariat, ale po prostu nigdy nie wiem, jaki będzie wynik walki, nie?
Który?
<laughs> Lanikę, ty kurwa, cwaniaczku ty.
A z kim byś najchętniej zawalczył? W ogóle masz jakieś walki w przyszłości w planach?
No kurczę, no przecież zanim w ogóle jeszcze do frików wszedłem, to ten z Don Kasjo, jak wtedy byliśmy w programie promującym tego Federację Walk na Gołe Pięści, to wtedy on był w studiu, ja byłem w studiu i on wtedy właśnie mówił, że o, wyszedł tam, on wygrał, że raz ja, ale wałkiem, a ja mówię, że wtedy ja wygrałem, jeszcze byłem po drugiej podróży nad morze i od razu musiałem walczyć i to wieczorem, a poza tym bez usprawiedliwień potem powiedziałem, że to chodźmy, rozwiążmy to na gołe pięści, <laughs> a wtedy już nie jestem tam bardziej w freak fightach walczę, już tam nie, no to jak nie chciał w gołe pięści, to ja musiałem go gonić aż pod freak fighty się tutaj dostać, aż tak, taka droga była długa.
Walki w przyszłości. No, walczyliście już. A to specjalnie dla niego tutaj przyszedłeś. To ja...
Ja mówię, o ty cholero, nie uciekniesz przede mną, przed Tomaszkiem.
To gdyby nie Don Kasjusz, to ciebie by nie było we Freak Fightach.
Nie, tak naprawdę to chyba nawet nigdy by, to ja mówiłem kiedyś z Seną, z Mateuszem Murańskim w dniu jego śmierci, to naprawdę miałem nawet screeny z SMS-ów, które pisałem w tym dniu, to wtedy miałem taki przebłysk, ja mi się przyśnił w dniu swojej śmierci, ja już go nie znałem, nigdy się z nim nie widziałem, ani nawet tak go nie śledziłem, to zwłaszcza ten był nad morzem i to dziwne, że on zmarł w tym Gdańsku, gdzie tak, no nieważne. I tak sobie pomyślałem, że jak obudziłem się, że i potem się dowiedziałem, że on umarł w radiu, słyszałem po południu, to sobie pomyślałem, że chyba wskazał drogę i się dostałem do frików.
No i tak niechcący w sumie wyszło.
Tak.
A właśnie, jeszcze mi nie odpowiedziałeś na pytanie, czy zmierzyłbyś się z Wielkim Bu lub z Denisem Załęckim, ale bardziej chciałam zapytać o Tak, ja wiem, ale chciałabym zapytać ciebie o Wielkiego Bu.
Nie, no powiedziałem, że z każdym no.
Jak byś widział, nie wiem, w jakiej formule, no formuła pewnie wiadomo, tylko boks.
No tylko boks najlepiej byłby dla mnie. Dla mnie
Tak, ale jak oceniasz w ogóle Wielkiego Bu?
To kawał chłopa, no kurde, turno, kurde. By trzeba było jak Dawid z Goliatem by była walka, ale to jest pozytywny ziomek, nie?
Ostatnio dobrą pasę ma.
My tutaj mamy też walka taka, że w sumie on mi nic nie zrobił, nic nie zrobiłem. Kiedyś było takie pytanie, że bo ja kiedyś byłem na takiej gali jednej już, gdzie on walczył i już wtedy mnie zapytano, czy on z nim zawalczył i wtedy nagle ktoś potem W wywiadzie z nim powiedział, że Tomek Gromadzki cię wyzywa do pojedynku, a on mówi, że no nie wiem, kto to jest, coś tam ten, a ja mu nie wyzywałem go do pojedynku, po prostu powiedziałem, że jakby była propozycja za dobre pieniądze, to bym zawalczył, a jak będzie potoczy się walka, no to ten człowiek nie chce, nie może powiedzieć. Ja na przykład wiem, że walczyłem na gołe pięści z wielkimi chłopami, nie cofnąłem się, znaczy no to też cofnąć, żeby zaatakować albo coś, ale w sensie mi o to chodzi, że nie kładłem się, nie padłem ani razu, walcząc właśnie z chłopami po sto kilkadziesiąt kilogramów, po 2 metry prawie, walczyłem do końca, wygrałem cały ten turniej i po prostu w finale też nie padłem ani razu, po prostu już lekarz przerwał, bo już byłem za bardzo porozcinany. Myślę, że walczyłbym do końca, a ten koniec, no pytanie, czyj koniec, czy on by się wymęczył, czy po prostu by, bo nie sądzę, że go znokautował, ale na przykład by rundy się skończyły, że miałby na przykład podział rundowy, czy tak by się skończyło, czy po prostu bym gdzieś trafił celnie i bym po prostu nie udało mi się kontynuować dalej walki, no nie wiedziałbym, jaki byłby koniec, ale wiadomo, jak zawsze wychodzę, robić zadymę, walczyć do końca, to cały ja.
No jesteś zadyma, to musisz.
Tak, dokładnie, to cały ja, ty.
Okej, ale czy jest jakaś już walka zaplanowana pewna twoja?
A, to Alanik cwaniaczku, w każdy wywiad mi się tu wtrąca, widzę, chodzi za mną, chodzi za mną cały czas.
A do mnie nie chce przyjść, no.
O, widzisz, a ja od razu przyszedłem.
No to dobrze, to dziękuję.
No.
No dobra, to czyli co, czekamy na jakąś swoją walkę, czy jeszcze nic nie wiadomo?
Nie, jeszcze nic nie wiadomo, ale tam są jakieś, powoli się wyłaniają jacyś tacy osoby, które gdzieś tam powoli, powoli wchodzą, jakieś tam coś się z nimi tam dzieje, jakieś początkowe zaczepki, ale myślę, że jak Natana prowadzę, to już że dużo osób <laughs> będzie miało.
Uczysz się od Natana tworzenia tych wszystkich insynuacji.
Nie, nie, jakie uczę się, ja to jestem ja, nie, no ja to jestem ja, no po prostu całe ja, no po prostu.
Po prostu jesteś.
No, po prostu chodzę, mówię, co mi tam ślina na język przyniesie i po prostu zachowuję się tak jak ja. No i jak komuś to nie pasuje, nie będzie pasowało to, że Natan trenuje, się odezwie, skomentuje, no to też się nie dam pluć w twarz i po prostu się odezwę, odpalę, uruchomię i działamy, nie?
No i super. No i dziękuję ci bardzo w takim razie. No i czekamy na twoje walki.
Tak, dzięki.
Dzięki.